Cześć, z tej strony SiemaMappers i dzisiejszy odcinek będzie na pewno trochę inny niż większość mojego kanału. Taki na pewno jest o wiele dziwniejszy i inny. Więc dzisiaj w tym odcinku chciałem opowiadać o roxmb, co nie? W tym filmie nie będę go nic wyzywał, nic nie będę robił. Po prostu pewnie wiecie, że nasz kolega zaginął w cudzysłowie, co nie? No i wiecie, sobie poszedł sobie gdzieś, co nie? Poszedł sobie, nie wiem, sobie przerwę zrobił. Znaczy, jest prawdopodobne, że zrobił sobie przerwę, ale dobra, jebać. I teraz typo sobie robi przerwę i w tym czasie powstają takie kanały w stylu MNM, które się na tym wybijają i trochę chciałbym wam wytłumaczyć, dlaczego tak się nie powinno robić, czemu nie powinno się wybijać na tym, że ktoś se zrobił przerwę, więc, ale pewnie nic nie kumacie, więc ostatnio, 2 tygodnie temu, 2 tygodnie, no około miesiąc temu, teraz wstawił typo pierwszy film na temat, no, roxmb i oczywiście clickbaitowa miniaturka oczywiście i oczywiście nazwa filmu. Najnowsze informacje, co się stało z roxmb, kiedy roxmb powróci, o, coś, dlaczego Rox nie nagrywa i takie duperele, wiecie. Ogólnie od tego typa się dowiedziałem od Dronka, bo tam napisał o nim post, że oh my god, nowy star internetu. A szczerze nic takiego nie robi, więc w tym filmie, w tych filmach, które on stworzył, po prostu gada, że oh my god, roxmb jest na przerwie, o mój Boże. Dlaczego? Dlaczego on to zrobił? Czy go auto pierdolnęło, czy co on zrobił? Czy może jest chory, może sparaliżowany? Kiedyś tam mówił, że ma sparaliżowaną twarz. To może dlatego. Kurde no. A chyba muszę wam przypomnieć, że nikt na YouTubie, nikt wam nie każe nagrywać na YouTubie, co nie? Może po prostu miał już kurwa tego wszystkiego dość i rzucił YouTube'a. Ale nie, lepiej zrobić sobie teorię jakąś teorię, powiedzieć, że został go pierdolnęło go auto, był jakieś pół roku w szpitalu i teraz jest na rehabilitacjach i przez to nie mógł nagrywać filmów i zebrać z tego pokaźną ilość wyświetleń i subów. A i teraz wszystkie dzieciaczki, my SiemaMappers, jesteś zazdrosny, że on ma wyświetlenia, a ty nie masz wyświetleń. Słuchajcie, jakbym chciał robić wyświetlenia, to bym robił sobie wyświetlenia, ale no, nie chce mi się nagrywać filmów, jak wiecie, bardzo. Ale no, to nie jest, jebać ten punkt, więc wróćmy do sedna sprawy, więc jest sobie roxmb, robi sobie przerwę i nagle pojawia się 40 kanałów, kurwa, co nie? I o mój Boże, T. Jimmy mówi, co się stało z roxmb. Top 10 youtuberów, którzy zaginęli bez śladu. Oczywiście to jest film MNM.
Kolejny Doknes. Doknes to akurat jest jego kumpel, ja, wyjebane. No, dalej, dalej. Maryl, roxmb jest złym człowiekiem. Co to są za filmy w ogóle? Gdzie zniknął roxmb? Co się stało z roxmb? Dalej. Co się stało z roxmb? I takie filmy dalej i dalej i dalej. Ludzie, okej, jeśli jesteście fanami roxmb, dobra. No, nie, poczekajcie, dobra. Wyobraźcie sobie, że wasz kolega, powiedzmy na Discordzie, po prostu przestaje do was gadać. I mam pytanie. Czy wy zaczynacie robić jakąś sprawę, kurwa, detektywistyczną, żeby ogarnąć, co się z nim stało? No nie. Ale robicie to, kiedy jakiś youtuber to zrobi. Wow, o, no i no co z tego, że on jest największym youtuberem minecraftowym w Polsce? Co z tego? Jest takie coś, ludzie, jak prywatność, co nie? On nie musi wam nic wszystkiego mówić, co nie? Nie musi wam się niczego zrzekać. On te filmy robi dla siebie, nie dla was. Ten kanał on założył dla siebie. Z pasji. No ma taką pasję, co nie? Robić filmy na YouTube'a, a nie robić filmy dla kogoś. Się mówi, że o, robię filmy dla widzów, bo jestem youtuberem, robię filmy. Nie, żaden youtuber tak nie robi. Każdy kurwa youtuber robi filmy pod hajs, pod wyświetlenia. Ale liczy się, kto robi to lepiej, kto robi to gorzej, no. <laughs> To samo można powiedzieć ze mną, ja się tego przyznaję, nie robię filmów dla was, robię je dla siebie, może nie wiem, w przyszłości znajdę, nie wiem, pójdę do Marvela, zacznę tam montować filmy, co nie? I dobra, i później, no i teraz no, roxmb zrobił sobie przerwę, powiedział sobie, dobra, okej, dobra, czekajcie, dobra, zrobię sobie przerwę z YouTube'a, pójdę, nie wiem, łowić, o, pójdę grać na pianinie, bo tam wstawił jakiś film, że gram na pianinie, nauczę się grać na pianinie, co nie, pogram sobie na pianinku i wrócę, jak będę chciał. I tymczasem ludzie, o, kiedy roxmb wróci, o, dlaczego to Słuchajcie, nie trzeba mieć żadnego powodu, żeby odejść z YouTube'a. Boże, to jakby normalnie rzuciłby pracę. Przecież to jest jego hobby. On to robi dla siebie. Kurwa mać, naprawdę. Czy jakby rozumiałbym was, jakby to byłaby praca, co nie? Dlaczego by rzucił swoją pracę z pizdy? Ale to nie jest praca. YouTube to nie jest praca. W żadnym kurwa stopniu. To jest czyste hobby. Ale nie, ludzie wolą robić teorie spiskowe. Dlaczego to zrobił? Kurwa, naprawdę. Dlaczego to zrobił? Ja powiem wam, ja powiem tym typom mny, my, czekajcie, mny, już, czekajcie, mny, Roxmb. Czekajcie, mnb, mnm, o mnm, Scorpix, Flexo, Maryl, NZ. Ja już wam powiem, dlaczego zrobił sobie przerwę. Bo tak. Naprawdę, to są dwa słowa. Nie trzeba szukać w jakimś deep webie czy innych duperelach, co się z nim stało. Po prostu, jeśli wiecie, że żyje, to po prostu możecie się domyśleć, że ej, po prostu zrobił sobie przerwę, bo może chce odpocząć od codziennego, znaczy codziennego, od nagrywania filmów, które mają po 40 minut. 40 minut filmu zmontowanego. Wiecie, ile to jest? Wiecie, ile to jest czasu montowanie 40 minut filmu? 40 minut filmu to montować. To potrafi tygodnie zająć. Ale liczy się, no jeszcze liczy się, nie wiem, jak on to montuje, no ale może zajmować to jeden dzień. No ale na przykład jest taki MNM, który robi jakiś chujowy filmik 2 tygodnie, bo nie wiem, nie umie montować filmów, tylko stawia jakieś zdjęcia w tle. I no, co mogę jeszcze powiedzieć? No, po prostu chciałem się na ten temat wygadać, bo to, co Dronek zrobił, to trochę cringe, żeby promować typa, który wybija się na tym po prostu, że typo sobie zrobił przerwę na YouTubie i po prostu nikt im o tym nie powiedział i że o, i teraz wszyscy, aha, nie żyje, bo sobie przerwę zrobił, no ta, make sense, nie, przestajesz istnieć w społeczeństwie, to nie żyjesz, nie masz Facebooka, nie żyjesz, usuwasz konto na YouTubie, nie żyjesz, nie masz Instagrama, nie żyjesz, nie masz Discorda, no nie żyjesz, no oczywiście nie masz komputera, nie żyjesz w ogóle, nie istnieje, nie, że nie żyjesz, nie istniejesz, jak nie masz komputera, to nie istniejesz, Jak nie masz, jak przestaniesz nagrywać na YouTubie, to nie żyjesz. Jak nie masz w ogóle Facebooka, Instagrama, YouTube'a, innych duperów, to nie istniejesz też basically. Więc no w skrócie, no MNM trochę w pudełku zamknięty, co nie? Po co pomyśleć, że po prostu zrobił sobie przerwę, bo chciał odpocząć od YouTube'a? Nie, lepiej zrobić sobie jakąś kurwa teorię spiskową, że tam doktor mu kazał, kurwa, sobie przerwę zrobić, kiedy nagrywa filmy z innymi, co nie? Make sense. O, dobra, to po prostu tyle na ten film. Chciałem taką krótką sprawę wyjaśnić. Nie spodziewajcie się, że będę kontynuował tą sprawę z tym NMM-em. Piszcie sobie tam chcecie. No i do zobaczenia i bye!